Witam serdecznie. Znajdujemy się w tej chwili w Tarnowie, w nowo powstałym parku biegowym Marcinka. Jest połowa stycznia, lekki mróz, śniegu nie za dużo, ale czekamy, myślimy, że będzie fajnie. Park biegowy to są przygotowane trasy do narciarstwa biegowego. Również w głębi jest trasa do nartorolek oraz do rolek. No i oczywiście wspaniałe leśne trasy dla tych, którzy uwielbiają biegi lekkoatletyczne. Na treningu spotkałem kolegę mojego Piotrka Januszewskiego, mistrza amatorskiego Polski w triatlonie, na co dzień trenującego na Malcie. Na święta przybył do rodzinnego Tarnowa, skąd spotkaliśmy się. Witam Cię, Piotrek, serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Piotrek, co przygotowujemy 15 lutego dla tarnowiaków, no i wszystkich, których serdecznie zapraszamy z całej Małopolski właśnie na bazie tego parku biegowego Marcinka.
Proszę Państwa, będzie to nowa impreza w naszym rejonie. Będzie to duatlon terenowy. Na dystansie na początku 5 km z mocnym podbiegiem, 4 km z mocnym podbiegiem pod Zawadę tutaj na Marcince. Następnie w dół wskakujemy na rower górski. Tu już nie będzie problemu, jest dość łatwa technicznie trasa, płasko, szybko. Tego jest 15 km, jeśli dobrze pamiętam. Później łatwy bieg płaski na 3 km.
3 km. A więc ruszamy. Start mamy, jak już mówiłem, z parku biegowego Marcinka. Płaski na razie odcinek, ale za chwileczkę zacznie się Golgota.
Can't handle it!
No i Piotrek dobiega do strefy zmian. Oczywiście będzie troszkę inaczej wygląda. Szybko ubiera kask, siada na rower crossowy. W tych warunkach tylko takie będą zdawały egzaminy. No i idziemy na 5-kilometrową trasę.
Come on! Come on, come on! Can't handle it!
I rozpoczynamy ponownie bieg, tym razem po zmianie roweru 3-kilometrowa trasa, płaska, spokojna. No ale poprzednie kilometry na pewno już będą się dawały we znaki.
Naprawdę proszę nie lekceważyć dystansów. Tą trasę naprawdę można odczuć. Jak dojdzie rywalizacja, naprawdę dostaną Państwo po kości trochę.
Czyli nazwa biegu Zostań żelaznym człowiekiem jest adekwatna do trasy.
Jak najbardziej. Proszę się mocno przygotować, psychicznie również.
Ale nie zniechęcamy, zapraszamy.
Nie, jak najbardziej zapraszam.
Myślę, każdy będzie wielkim, który to ukończy.
Warte przebiegnięcia, przejechania. Jak najbardziej, będziecie szczęśliwi, biorąc udział na takiej trasie. Naprawdę poznacie swoje możliwości.
A zapraszał nas wspólnie.
Piotr Januszewski, dziękuję.
Dziękuję serdecznie.